Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. I jest to czytanie na kwiecień dla wszystkich osób spod znaku wagi. Zobaczmy, jakie główne energie do Was nadchodzą w tym miesiącu. Szóstka monet i pustelnik. Są to bardzo ciekawe energie. Energie mówiące o równowadze, energie mówiące o poszukiwaniu spokoju, zarówno pod względem emocjonalnym, duchowym, jak i pod względem materialnym, finansowym, zawodowym. Karta szóstki monet mówi o sukcesie finansowym, mówi o radości z tego, co udało nam się osiągnąć, o takiej satysfakcji i wewnętrznym poczuciu spokoju, że to, co mamy, to, co udało nam się zdobyć, to, co udało nam się wypracować, jest tym, co nam przynosi korzyść, co daje nam nie tylko radość, ale przede wszystkim takie poczucie stabilności, poczucie, że jest to bardzo dobry fundament. Wykonujemy dobrą, właściwą, skuteczną pracę, dzięki której możemy się rozwijać, dzięki której możemy iść do przodu, możemy planować, możemy iść w takim kierunku, który jest dla nas najbardziej odpowiedni. Daje nam to możliwość przede wszystkim spełnienia się i wykorzystywania naszego potencjału. Jest to również umiejętność przyjmowania zarówno rady, jak i sugestii dotyczących naszego rozwoju od naszych bliskich, od przyjaciół, od osób, które mają większe doświadczenie, mają większą wiedzę na dany temat. Jest to otwartość na ten przepływ zarówno intelektualny, jak i materialny. Pustelnik mówi o zaakceptowaniu tego, że musimy poszukiwać najlepszej drogi, najlepszej ścieżki dla nas samych. Jest to pogodzenie się z tym, że droga, jaką sobie obieramy, będzie wymagała zastanowienia, będzie wymagała pracy, będzie wymagała zaangażowania się. Karta pustelnika jest również kartą poszukiwania prawdy, prawdy o sobie, prawdy o tym, co jest dla nas najbardziej odpowiednie. Ze względu na to, że macie wystarczająco dobre fundamenty, macie wystarczająco dużo zasobów, żeby iść w kierunku, który jest dla Was atrakcyjny, teraz dajecie sobie czas na to, żeby się zastanowić, jaki jest Wasz kolejny krok, jaki jest Wasz kolejny cel, co jest dla Was najlepsze, co będzie dla Was najbardziej korzystne w dłuższej perspektywie i czego Wy tak naprawdę chcecie. Zobaczmy, jaka energia odchodzi od Was w kwietniu. Odchodzi od Was rydwan, czyli energia przeprowadzki, energia zmiany. Może być to dosłownie odejście problemów związanych na przykład z przeprowadzką, z remontem, z budową domu.
Z jakąś bardzo intensywną, ciągłą zmianą, gwałtowną zmianą i z brakiem stabilności. Może być to energia mówiąca o bardzo gwałtownych zmianach generalnych, na przykład jeżeli zmienialiście pracę, jeżeli dużo podróżowaliście, jeżeli wciąż znajdowaliście się w takiej energii chaosu, energii ciągłej zmiany, ta energia zacznie się stabilizować, zacznie już odchodzić. Ta energia gwałtowności, energia ciągłego poszukiwania czegoś nowego, czegoś bardziej ekscytującego zacznie już odchodzić. Co nadchodzi do Was? A nadchodzi rycerz pucharów. Dla bardzo wielu z Was może być to pojawienie się osoby, która jest dla Was niezwykle atrakcyjna emocjonalnie. Jest to pojawienie się osoby, z którą możecie stworzyć z pewnością krótkotrwały związek. To, w jaki sposób będziecie to rozwijali i w jaki sposób będzie się rozwijała komunikacja między Wami, no to już jest inna sprawa. Natomiast w tym pierwszym momencie będziecie mieli poczucie, że trafiliście na kogoś, z kim możecie nawiązać bardzo głęboką i bardzo intensywną relację, szczególnie emocjonalną. Pojawienie się kogoś bardzo interesującego i atrakcyjnego. Dla tych osób, które są mniej zainteresowane sprawami związkowymi, jest to pojawienie się bardzo atrakcyjnej oferty, bardzo atrakcyjnej sytuacji, dzięki której będziecie mogli się rozwijać zawodowo. Bądźcie tutaj ostrożni, dlatego że to podekscytowanie i ta bliskość emocjonalna, to, że coś będzie dla Was bardzo atrakcyjne, tak jakby pojawiało się przed Wami spełnienie marzeń, to też może być trochę mylące, tak więc dobrze przeanalizujcie wszystkie za i przeciw danej oferty, nawet jeżeli z pozoru wydaje się ona bardzo atrakcyjna. Zobaczmy, co będzie Wam pomagać. Będzie Wam pomagać trójka mieczy, czyli uczenie się na błędach, uczenie się na przeszłości, uczenie się na tym, co do tej pory udało Wam się zdobyć. Ta wiedza, którą udało Wam się do tej pory zdobyć. No i jest tutaj ewidentnie powiązanie z tym rycerzem pucharów, który wydaje się bardzo atrakcyjną osobą lub bardzo atrakcyjną informacją, ofertą. Natomiast karty Wam sugerują, żebyście popatrzyli w przeszłość i poszukali analogii do tego, co już wydarzyło się do tej pory w Waszym życiu. Być może już mieliście podobną sytuację, być może już mieliście podobną osobę czy podobną ofertę.
w Waszym życiu i zobaczcie, w jaki sposób się to skończyło, w jaki sposób, gdzie popełnialiście błędy, gdzie nie wyciągaliście wniosków wcześniej, gdzie wasze zmysły zostały w jakiś sposób zagłuszone i zamiast myśleć trzeźwo na jakiś temat, podążaliście tylko i wyłącznie za instynktem. Tak więc karty Wam sugerują, żebyście popatrzyli na swoje przeszłe błędy, popatrzyli w przeszłość i przeanalizowali to, co już udało Wam się doświadczyć. Co będzie Wam przeszkadzać? A przeszkadzać będzie Wam głupiec, czyli chęć ryzyka, chęć zaryzykowania, chęć wejścia w coś nowego, porzucanie tego, co do tej pory było dla Was dobre, co udało Wam się wypracować i za wszelką cenę dążenie do tego, żeby poczuć coś nowego, żeby poczuć coś ekscytującego, żeby wkroczyć na ścieżkę, która będzie zupełnie inna niż do tej pory. Tak więc tutaj, moi drodzy, zastanówcie się dobrze, co pojawia się na Waszej drodze i czy to, co się pojawia, faktycznie jest warte zaryzykowania, czy jest to warte wejścia na tą drogę, czy jest warte zostawienia tego, co udało Wam się do tej pory wypracować lub tych wszystkich fundamentów, które udało Wam się do tej pory zdobyć i stworzyć, na przykład w pracy czy w związku. No tutaj bardzo silnie rysuje się sytuacja, w której pojawia się nowa osoba dla osób samotnych. Jest to taka najprostsza i najbardziej wyraźna interpretacja tych kart. Zastanówcie się, w jaki sposób postępowaliście w przeszłości, kiedy pojawiła się bardzo podobna osoba do tej, która pojawia się dla Was w kwietniu i czy faktycznie jest warto zaryzykować dla tej osoby. Dla osób, które oczywiście które są bardziej skoncentrowane na sprawach zawodowych, również mogliście mieć bardzo atrakcyjną ofertę w przeszłości i mogła być ona proponowana przez podobną osobę. Sytuacja była bliźniacza, natomiast spójrzcie na to, gdzie popełniliście błędy w przeszłości. Zobaczmy, jaka jest rada dla Was. Śmierć. Bądźcie gotowi na transformację. Bądźcie gotowi na to, żeby spojrzeć z innej perspektywy na daną sytuację. Nie bać się postrzegania na nowo samego siebie. Nie bać się postrzegania na nowo waszego otoczenia. Jest to karta mówiąca o transformacji. Jest to Karta zachęcająca Was do tego, żebyście nie bali się tej zmiany, nie bali się zmiany myślenia, nie bali się zmiany sposobu postępowania, nie bali się zmiany fundamentów, jeżeli są one konieczne, jeżeli jest to coś, co faktycznie jest Wam potrzebne do rozwoju. Jeżeli czujecie, że powinniście zostawić za sobą tą gwałtowność, tą zmianę, ten chaos, który do tej pory Wam towarzyszył, to ciągłe przemieszczanie się, ciągłe przeprowadzki, niestabilność na przykład zawodową. Pozwólcie sobie spojrzeć na to w taki chłodny sposób, przeanalizować to i spróbować postrzegać to na nowo, spróbować zmienić perspektywę patrzenia i również nie bać się spojrzeć w przeszłość, nie bać się wyciągać wniosków z własnych błędów, po to, żebyście nie popełniali dokładnie tych samych błędów w przyszłości. Zobaczmy, co nadchodzi z otoczenia. Z otoczenia nadchodzi mag. Jest to energia kreacji, jest to energia tworzenia, energia również edukowania się, wykorzystywania wszystkich zasobów, które do tej pory udało nam się zgromadzić. Z waszego otoczenia będzie do was nadchodzić inspiracja. Ktoś będzie was prowokował, zachęcał do rozwoju, zachęcał do tego, żebyście wykorzystywali to wszystko, co udało wam się do tej pory zdobyć, co udało wam się zgromadzić, te 6 monet, które udało wam się do tej pory zdobyć, żebyście mogli stworzyć coś nowego, jakąś nową jakość, żebyście uwierzyli w siebie i zaufali temu, że możecie iść w taką stronę, która wydaje wam się najbardziej odpowiednia. Jest to podjęcie się bardzo kreatywnego, bardzo twórczego wyzwania. Zobaczmy, jakie jest zaskakujące wydarzenie w tym miesiącu. Macie tutaj Króla Pucharów. Król Pucharów jest osobą bardzo stabilną emocjonalnie. Jest osobą, która bardzo dużo przeszła, bardzo dużo doświadczyła, która może wam służyć radą, może wam służyć swoim doświadczeniem. Może to być wasz ojciec, może to być wasz brat, może być to wasz przyjaciel. Ktoś, kto będzie w stanie was wysłuchać i wspomóc emocjonalnie. Ktoś, kto będzie wam pomagał rozwinąć się i na przykład przeanalizować spokojnie sytuację, która pojawia się w waszym życiu, która pomaga wam przejść przez jakąś chaotyczną sytuację, która pomaga wam spokojnie podejść do bardzo emocjonalnej sprawy, na przykład do związku, albo do nowego wyzwania w pracy, do nowego zadania, do poszukiwania nowej pracy, do przeprowadzki.
Cokolwiek by to nie było, ta osoba będzie Wam pomagała spokojnie spojrzeć na to z perspektywy osoby dojrzałej, która przechodziła również przez podobną sytuację w przeszłości. Może to też być również ogólna energia Waszego otoczenia, Waszej rodziny, Waszych przyjaciół, Waszych najbliższych, którzy będą Was wspierać, którzy będą Wam pomagać przejść przez te wszystkie nowości, te wszystkie wydarzenia, które będą miały miejsce w kwietniu. Zobaczmy, z jaką energią wchodzicie w maj. A tutaj pojawia się paź monet, czyli energia spokojnego rozpoczynania czegoś nowego, planowania czegoś, analizowania tego, co może Wam przynieść najlepszą korzyść, co może Wam przynieść największą korzyść, co Wam się opłaci, w jakim kierunku warto się rozwijać. Jest to rozpoczynanie, spokojne rozpoczynanie nowego projektu. Nie ma tutaj gwałtowności, nie ma tutaj ognia, nie ma tutaj takiego poczucia, że musicie działać szybko, musicie działać z pasją. Jest to spokojne rozwijanie się w kierunku, który jest dla Was atrakcyjny, jest dla Was pociągający, natomiast macie w sobie to poczucie tej równowagi i tych spokojnych, stabilnych fundamentów, na których możecie budować coś nowego, coś, co będzie Wam przynosiło tą korzyść w dłuższej perspektywie. Tak więc wchodzicie w maj z bardzo stabilną energią, energią nowości, natomiast jest to nowość spokojna, zrównoważona. Tak więc podsumowując, cały ten miesiąc będzie przepływał pod znakiem szóstki monet i pustelnika, poszukiwania tego, co jest dla Was najlepsze, zastanawiania się nad tym, co udało Wam się już doświadczyć i jakie wnioski możecie wyciągnąć z Waszych poprzednich doświadczeń. Będzie również czasem, w którym łatwo będzie Wam spostrzec i budować fundamenty na przyszłość. Do przeszłości odchodzi chaos, odchodzi ciągły ruch, przeprowadzki, zmiany, coś, co bardzo trudno było Wam okiełznać. To, co nadchodzi, to jest rycerz pucharów, czyli bardzo atrakcyjna nowość, jakaś bardzo atrakcyjna oferta, bardzo atrakcyjna informacja lub osoba. To, co będzie Wam pomagać, to wyciąganie wniosków z przeszłości, zakończanie spraw z przeszłości tak samo i uczenie się na własnych błędach. To, co nie będzie Wam pomagało, to chęć do ryzyka, chęć do podejmowania bardzo gwałtownych i długoterminowych zmian. Tak więc uważajcie na to. To, co jest dla Was radą w tym miesiącu, to jest umiejętność patrzenia z zupełnie nowej perspektywy na Wasze życie i również umiejętność wykorzystywania przeszłych doświadczeń, chęć angażowania się w nowe wyzwania, w nowe zadania, dzięki którym będziecie mogli się naprawdę rozwinąć i wykorzystać swój potencjał. Z Waszego otoczenia nadchodzi mag, czyli energia kreatywności, energia wykorzystywania tych wszystkich zasobów, tej całej wiedzy, którą udało Wam się do tej pory stworzyć i wykorzystywania swoich umiejętności. Ktoś będzie Was popychał do przodu, ktoś będzie Was prowokował, żebyście wykorzystywali swoją wiedzę i swój potencjał. Niezapowiedziane wydarzenie w tym miesiącu to jest Król Pucharów, czyli pojawienie się takiego oparcia emocjonalnego, pojawienie się kogoś lub generalnie w Waszym otoczeniu pojawi się taka energia, dzięki której będziecie czuli się stabilnie, będziecie czuli się bezpiecznie, szczególnie pod względem emocjonalnym. Natomiast zakończycie miesiąc kwiecień z energią spokojnego wchodzenia w coś nowego. Jest to nowość, ale stabilna, dzięki której będziecie mogli spokojnie przeanalizować to, w jaki sposób chcecie się rozwijać i w jaki sposób chcecie to popchnąć do przodu. Jest to bardzo dobry, bardzo fascynujący miesiąc dla Was, moi drodzy. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji i do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.